Dajemy dzieciom życie. Uczymy je stawiać pierwsze kroki, mówić i podziwiać otaczający je świat.
Wiele naszych dzieci jest jeszcze zbyt małych, aby zrozumieć, co katastrofa klimatyczna będzie oznaczać w ich życiu.
Paliwa kopalne stanowią 86% emisji powodujących zmianę klimatu.
Nasze uzależnienie od nich sprawia, że dzieci na całym świecie wdychają toksyczne powietrze.
A ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak huragany i fale upałów, uderzają z coraz większą mocą i częstotliwością.
Rywalizacja o dostęp do węgla, ropy czy gazu jest także motorem nieustających konfliktów, takich jak wojna w Ukrainie.
Światowi liderzy także są tego świadomi.
Mimo to wciąż pozwalają się kręcić machinie przemysłu paliw kopalnych.
Akceptują kolejne inwestycje w paliwa kopalne i subsydiują je z naszych pieniędzy.
Ciekawe, jak dają radę patrzeć w oczy młodemu pokoleniu.
Najwyższy czas otworzyć nową historię.
Nowy rozdział z myślą o naszych dzieciach.
Dlatego dołączamy do coraz silniejszego głosu
wzywającego rządzących do rozpoczęcia negocjacji
i wdrożenia układu o nierozprzestrzenianiu paliw kopalnych,
którego filarami są:
po pierwsze, zaprzestanie poszukiwań nowych złóż ropy, węgla i gazu
oraz eksploatacji obecnych.
Po drugie, zakończenie bieżącej produkcji paliw kopalnych
w sposób pokojowy i sprawiedliwy.
Po trzecie, zapewnienie sprawiedliwej transformacji, która da w 100% dostęp
do odnawialnej energii.
Witaj, piękny świecie!
Kochamy nasze dzieci i zrobimy wszystko, by je chronić.
Nie godzimy się na przekazanie im zrujnowanego świata pełnego niebezpieczeństw.
There have been a lot of promises, but now we need real action.
Globalny plan, by wycofać się z paliw kopalnych, to pierwszy rozdział lepszej historii,
który rządy muszą rozpocząć dla dobra wszystkich dzieci
oraz przyszłych pokoleń.
Dołącz do apelu.
Głos rodziców może mieć ogromną moc.
I szczerze liczymy na to, że nasze rządy opamiętają się i zrozumieją, jakie są priorytety.
Właśnie ta dekada jest kluczowa.
Nie zmarnujmy jej.